Panie burmistrzu, mieszkańcy ulicy Zielonej i Zamkowej złożyli w gminie protest przeciwko realizacji inwestycji tak zwanego łącznika lub obwodnicy Krynicy. Proszę powiedzieć, czy ten protest jest zasadny, czy faktycznie ta inwestycja jest przewidziana do realizacji w najbliższym czasie?
Znaczy ja mogę po pierwsze powiedzieć, że ten temat został sztucznie wywołany przez jednego z kandydatów na burmistrza, który zwrócił uwagę, że na jakieś blokowanie wykonania łącznika. Szanowni Państwo, łącznik, który w planie zagospodarowania przestrzennego figuruje od 2012, na ten moment nie posiadamy żadnych dokumentów projektowych, planów wykonawczych, jakiejś decyzji środowiskowej, pozwoleń na budowę, żeby w ogóle ten łącznik realizować. Dla mnie jest to sztucznie wywołany protest, czy sztucznie wywołana aktywność. Dzisiaj była u mnie delegacja mieszkańców ulicy Zamkowej i Zielonej, przedstawiłem im wszystkie dokumenty. Oczywiście w przyszłym tygodniu do wszystkich, którzy podpisali ten protest, zostanie skierowane pismo wyjaśniające w tej sprawie. Na dziś w ogóle nie ma zamierzeń dotyczących budowy tego łącznika, a powiem szczerze, że nawet na ulicy Zielonej myślę, że w przyszłym tygodniu zacznie się remont zniszczonej kostki, która pokrywa, czyli która jest na nawierzchni tej ulicy na górnym odcinku. A też dzisiaj podpisałem umowę o dofinansowanie remontu ulicy Zamkowej, tutaj powyżej starego budynku gimnazjum, czyli obecnej biblioteki, do góry i skręt w prawo, czyli ten najgorszy odcinek zostanie na ulicy Zamkowej wyremontowany. Myślę, że po rozstrzygnięciu przetargu to pewnie będzie, przypuszczam, okolice maja, czerwca. Natomiast na ulicy Zielonej bez zbędnej zwłoki rozpoczną się prace remontowe dotyczące kostki tej właśnie Behaton. Także na dziś, proszę Państwa, nie mamy żadnych dokumentów, które by nas uprawniały w ogóle do tego, żeby jakiekolwiek prace zacząć. Więcej, nie mamy żadnego projektu budowlanego dotyczącego łącznika. Mówię, temat został wywołany sztucznie i sami Państwo powinniście ocenić osobę, która puszcza w przestrzeń publiczną takie, a nie inne nieprawdziwe informacje.
No tak, ale taki pomysł na przestrzeni lat się pojawił.
Tak jest. Tak jak dzisiaj rozmawialiśmy z mieszkańcami, oczywiście jeżeli powstałaby koncepcja budowy tego typu łącznika, ona oczywiście będzie skonsultowana z mieszkańcami, dlatego tutaj też nagle powiedziano, że coś się robi ponad głowami mieszkańców. No na dziś się nie robi ponad głowami mieszkańców nic, bo w ogóle procedura nie ruszyła, także nie ma póki co czego konsultować.